Dzień dobry, dzień dobry. Witamy się z Wami z naszego ogrodu. Dawno nie było żadnego odcinka właśnie stąd, ale chcielibyśmy Wam coś pokazać, co ostatnio po trochu, po pracy staramy się robić. Niestety nie nagrywaliśmy tego, jak to powstaje, no bo nie było czasu, nie było rąk do nagrywania, ale opowiemy Wam, co po kolei robiliśmy, czego użyliśmy i mam nadzieję, że nam wybaczycie, że po prostu nie nagrywaliśmy tego, jak to powstawało.
Ale nie jest jeszcze za późno, bo jeszcze nie jest coś dokończone, tak więc coś tam wam jeszcze pokażemy.
Tak.
Tak więc ja teraz się oddalam, a szefowa uchyla rąbka tajemnicy i opowiadaj, co tutaj się zadziało.
Zobaczcie, co nam się udało zrobić w końcu. Ja już o tym marzyłam w tamtym roku, ale po prostu nie było na to czasu i w tym roku się w końcu udało. Też to dosyć długo trwało, bo my zaczęliśmy jakby działać nad naszym zadaszeniem chyba już w kwietniu, bo deski kupiliśmy w kwietniu. Drewno jest C24, konstrukcyjne. Z tego co pamiętam, to jest to klejone. I nie pamiętam, czy to jest to na B, czy to na K. Muszę to sprawdzić i Wam tutaj wrzucę.
Drewno świerkowe.
Tak, drewno jest świerkowe. Całe drewno kosztowało nas 3200 zł razem z transportem, ale to nie jest tylko na zadaszenie naszego tarasu, będzie też zadaszenie naszej bali, bo tam w przyszłości niedalekiej powstanie drugi taras. Taki tylko pod balię i może pod leżaki. Nie wiem, zobaczymy jeszcze. Deski są zaimpregnowane dwa razy impregnatem lazurującym od Remmersa w kolorze pinia. I po każdej warstwie, znaczy przed pierwszą warstwą zostało zeszlifowane, później po pierwszej warstwie zostało zeszlifowane tak delikatnie.
Tak, aczkolwiek te drewno już gładkie samo w sobie, tylko że ono miało napisy.
Tak, było takie, miało napisy właśnie, że to jest drewno konstrukcyjne z C24, a poza tym w niektórych miejscach nam się przybrudziło, bo leżało na deskach, no to wiecie, jak to wygląda. Musieliśmy je troszeczkę przyszlifować, nie to, że jechaliśmy praktycznie do zera, tylko tak delikatnie.
Nie, papier setka, 120 i dało radę.
Tak. No i było pomalowane, później sobie długo, długo, długo schło. Aż w końcu powiedziałam, że nie, no trzeba, już trzeba po prostu robić, bo inaczej nie wytrzymam. <laughs> Ja już bym chciała siedzieć pod zadaszeniem. Zrobiliśmy najpierw fundament. Trzy fundamenty tak naprawdę pod nasze belki, które są tutaj. Każda z tych belek ma 2,5 metra wysokości, więc dosyć wysoko tutaj mamy. Fundament jest na metr. Tutaj jest beton B20, taki gotowy, kupiony, albo B25, kupiony, tak, kupiony gotowy.
Chyba B25 nawet. Z worka.
Dodatkowo tutaj wrzuciliśmy jakiś tam żwirek. Jest tutaj też rura kanalizacyjna metrówka, 160.
160, głębokość metrówka wbita.
Tak,
Tam na dole jeszcze są, ona jest wzmocniona kamieniami i generalnie podczas zalewania, tutaj nie będziecie widzieć, ale to są takie już od razu kotwy No wiecie,
tak, Tu jest taka kotwa, o tu.
takie coś, nie? Wbite do dołu. Ja jeszcze przedłużałem te kotwy, bo one były krótkie. Dzień dobry. One były krótkie, bo były mniej więcej gdzieś takie. Ja jeszcze przedłużyłem na taką wysokość, żeby po prostu to się dobrze trzymało. I o dziwo, szefowa zamówiła kotwy regulowane, więc tak naprawdę mogliśmy dopasować się do każdej grubości belki, jaką mieliśmy. Nie musieliśmy mieć akurat takiej, a to jest 10 na 10, mogliśmy mieć szerszą, nie? No i mamy 10 na 10, więc jest spoko. To żeśmy sobie wykopali, wkopali pod laser, wiecie, no takie standardowe, nie? Zastosowanie. Jedynie co nam już w wypoziomowaniu, czy tam w ustaleniu, gdzie te nasze fundamenty będą stały, pomogło już to, że istnieje nam taras i on był robiony pod laser, tak więc tutaj już mieliśmy równiutką linię i po prostu nam to bardzo ułatwiło robotę, bo nie musieliśmy już odmierzać od domu i tak dalej, tylko trzymaliśmy się wymiarów naszego tutaj obrzeża i wyszło jak wyszło. Tak więc trzy fundamenciki wylane
Tu jest drugi i trzeci powstał w kamieniach.
i trzeci jest w kamieniach, nie?
Wtopił się tak fajnie.
Tu w przyszłości, znaczy w przyszłości, no jak już będziemy kończyć, to po prostu obsypiemy to sobie żwirkiem, żeby tam nie zarastało to żadną, żeby nie zarastało żadną trawą, a dodatkowo żwirek będzie powodował, że tam nie będzie się zbierała woda i tam nie będzie żadnej opcji, żeby po prostu to drewno jakoś miało kontakt z wilgocią i coś się z tym złego działo. Dalej, poprzeczna, a tak, dwie poprzeczne belki, bo konstrukcja jest bardzo prosta.
A później była najpierw ta pod wiązarami.
Dwie poprzeczne belki, które z tej strony właśnie spoczywają na tych 2,5 metrowych filarach, a tutaj po tej stronie postanowiliśmy, że nie będziemy się kotwić do naszego muru, bo jak wiecie, nasz dom jest zrobiony z pustaka gazobetonowego i to mogłoby nie utrzymać, nie? Utrzymałoby. Ale o wiele łatwiejszą opcją było to, że po prostu taką 7-metrową belkę żeśmy nawet nie ściągając podbitki, szefowa, to był szefowej pomysł, nie? Bardzo, bardzo udany, po prostu żeśmy przyłożyli czym? Widzieliście? Podnośnikiem do płyt kartonowo-gipsowych i wymierzyliśmy sobie miejsca, gdzie mają nasze wiązary linie akurat przecięcia, nie? A mamy wiązary proste, dodam, i to nam też ułatwiło i po prostu żeśmy po dwa wkręty ciesielskie, takie 20-centymetrowe, żeśmy się dowiercili do naszych wiązarów.
Ja zaraz wam pokażę. Tak.
Tak więc, moi drodzy, dzięki temu to zaoszczędziło nam mnóstwo roboty. No i tyle. Po prostu konstrukcja jest już zrobiona, nie? Dodatkowo, z takich bardziej technicznych rzeczy dla Was, nasze Jak to się nazywa?
Legary?
Legary dachowe są zakotwione na takich siodłach w wspornikach belki. To się chyba tak nazywa. Tak więc wspornik belki akurat na nasze legary, a legary mają niecałe 5 cm grubości na 10 wysokości. Niecałe 5, bo one są tam szlifowane i tak dalej, więc mają ile?
45 na 10 chyba.
45 na 10, dokładnie. I na takim wsporniku belki się trzymają i powiem Wam szczerze, że się nic z tym nie dzieje. Tak więc tutaj wsporniki belki żeśmy sobie zamontowali. Pierwszy i ostatni i później cały następny pod sznurek, bo wiadomo, że to jest więźba, mogło to gdzieś tam się zwichrować. Natomiast tu po drugiej przeciwnej stronie, na tej głównej belce, zostały one przywiercone też wkrętem ciesielskim 15-centymetrowym, tak żeby to nam nie przeszło na wylot. To jest tak zwany wkręt ciesielski z łbem podkładkowym, moi drodzy. Jakby ktoś chciał wiedzieć, nie? No i wszystko się trzyma. Tutaj zaraz powiecie, że nie mamy jeszcze takich zaciosów na boku zrobionych, ale spokojnie, te zaciosy będą wykonane w przyszłości, więc się nie martwcie. A jak poziomowaliśmy te belki, już tutaj służę z wyjaśnieniem, a to najlepiej wyjaśni Wam szefowa. Tak więc szefowa, jak poziomowałaś te belki, żeby to wszystko było w pionie i w poziomie.
Ja nie pamiętam. To znaczy najpierw tak, tutaj sobie podnieśliśmy tą 7-metrową belkę, położyliśmy ją na górze, na tych trzech belkach i tutaj Łukasz...
Trzeba było wypionować skrajne, nie?
Tak, najpierw wypionowaliśmy skrajne i Łukasz wbił tutaj łatę czy kontrłatę, wiecie, że ja tego nigdy nie ogarniam. I sobie tutaj wypionowaliśmy, ja trzymałam poziomicę, znaczy łatę i mówiłam, że już, albo jeszcze, albo w prawo, w lewo, a Łukasz tutaj za tymi ściskami ładnie przycisnął do tego łaty czy kontrłaty i tutaj ładnie sztywno już trzymało, czyli w tą stronę już nam się nie ruszało, tutaj było ok. Tak samo zrobiliśmy z drugiej strony. O, widzicie Teodorek jak się bawi. <laughs> A tą po prostu tą środkową już niczym nie robiliśmy, no bo tutaj już było w miarę sztywno, no to ja tylko przykładałam łatę, a Łukasz mówi zakręca, zakręca, zakręca. I tak, gorzej było w tą stronę, bo tutaj sobie poziomowaliśmy, najpierw tam wrzuciliśmy tę,
Belkę w siodło.
tak, belkę w siodło i następną tutaj.
Tak, położyliśmy sobie tą belkę na górze Później poziomicą dzióbek nachylała w tą bądź w tą,
No tak, musiałam. I tylko że tutaj już było ciężej, bo ona nie chciała za bardzo się <laughs> ruszać.
a ja zakręciłem w momencie, kiedy było to wszystko tak, jak być powinno i się udało.
Tak. Dokładnie. No i zrobiliśmy właśnie też skrajne i później środkową, a później sobie już dokładaliśmy te w środku pomiędzy nimi wszystkimi.
Powiem Wam szczerze, że drewno konstrukcyjne, mimo tego, że jest naprawdę w miarę proste, to jednak idealnie proste nie jest, bo na przykład ta główna belka była w taki łuk wygięta.
No nie jest. Tak.
W taki łuk i dlatego postanowiliśmy, że tym łukiem do góry ją ułożymy. Skręciliśmy bok, drugi bok i ona nam piała na środku, ale w momencie, kiedy szpaksem ją żeśmy sobie dociągnęli, to nam się idealnie wyprostowała.
Tak.
Wszystkie elementy na stolarni naprawdę nam docięli praktycznie co do milimetra, więc w momencie, kiedy kotwy wsadziliśmy je, ustawiliśmy sobie pod niwelator, mieliśmy machnięcia może do 2 mm na kotwie, to powiem Wam, że wystarczyło po prostu to tylko skręcić, wsadzić i są poziomy, tak więc róbcie od początku równo, to później łatwiej pójdzie, nie?
Co do milimetra, no. Tak. Tak. Ja jeszcze od siebie mogę dodać, bo zależy, co będziecie mieć później na zadaszenie, ale jeżeli na przykład będziecie chcieli mieć poliwęglan, no to on już ma tam swoją jakąś tam szerokość i pod to jakby układa się te legary, powiedzmy. Więc u nas tak, pierwsza i druga belka jest w rozstawie co 56 chyba i pół centymetra, a następne co 70, bo te poliwęglany mają 210 centymetrów szerokości i to tak.
Co 70. Może tak, u nas będzie przewidziany poliwęglan komorowy, moi drodzy, mleczny i one występują w płytach o długości 210 cm.
Tak. <laughs> Tak. A zwykłe lity chyba mają 3,05.
Trochę większe. Ale cena jest zabójcza, więc nie było nas stać na taki poliwęglan i będziemy mieli komorowy.
No. Tak.
I dlatego właśnie rozstaw jest 170, a pierwszy rozstaw jest trochę krótszy z racji tego, że daszek musi troszeczkę wystawać na boki i po prostu taki wymiar.
Będzie wystawać.
Zresztą tam u różnych producentów zawsze będzie podany rozstaw, jaki się powinno tutaj zachować przy budowie zadaszenia pod poliwęglany.
Tak. No.
Zresztą u nas poliwęglan będzie grubości 16, tak więc będzie troszeczkę grubszy i miejmy nadzieję, że będzie fajnie wyglądał.
Tak, 16. Ten najgrubszy.
Moi drodzy, daszek, a coś chcesz powiedzieć?
Tak, jeszcze chciałam powiedzieć, że ja muszę, bo zostało mi jeszcze właśnie do zalazurowania te cięte krawędzie, no bo nie wszystkie pomalowałam, ale to na spokojnie sobie już na gotowo pomaluję.
No to mów.
I tutaj jeszcze nam zostało dociąć ten daszek, bo on jest dłuższy.
Tak, także nie mówcie, że o Jezus, coś tak <laughs> wam nie pykło.
Nie.
To będzie jeszcze docinane, tylko się z szefową zastanawiamy, na jaką długość to obciąć.
Tak. Długość.
Pewnie tak gdzieś z połowę zetniemy przynajmniej.
No.
Tak, żeby też nie było tak, że będzie nam zacinać na taras, więc żeby ten daszek był w miarę, ale żeby nie...
Ale też, żeby nie wystawał tak, żeby nie wyglądało to komicznie.
Tak. No.
Natomiast zabrakło nam siodeł, bo szefowa z netu jak zamawiała, to jakoś nie przewidziała, że trzeba będzie dać aż 11 tych naszych legarków.
Bo jak sobie projektowałam na kartce, to wychodziło mi, że mamy belki co metr i tyle nawet w sumie tych belek kupiliśmy, bo resztę kupiliśmy na balie. No ale że wyszło tak, że muszą być co 70 cm, więc 3 dodatkowe trzeba było tam jeszcze wrzucić, więc 3 dodatkowe siodła trzeba było dokupić, <laughs> bo ja tego nie przewidziałam.
Więc my je dokupiliśmy i właśnie w tym momencie zaraz sobie przejdziemy i je zamontujemy, to pokażemy Wam, jak wygląda taki montaż.
Tak.
Tak więc coś jeszcze się w tym odcinku zadzieje, nie tylko gadulstwo, a tu zobaczcie koniczyna, ale tutaj są ślady zbrodni.
Koniczynka nam rośnie.
Misiak rozpruł swojego misia.
A jeszcze nie wiem, czy widzieliście, ale powoli zaczynamy rozkładać meble tarasowe. Jest taki bałagan na naszym tarasie, a jeszcze muszę go umyć, ale już mamy stół i 2 krzesła złożyliśmy.
I huśtawkę, która musi wylecieć.
Tak, i składaliśmy w sobotę chyba o 22 krzesła i stół.
I balia się, moi drodzy, tutaj nie mieści, balia stać tu nie będzie.
Tak.
Już Wam mówię, zdradzę tajemnicę. Balia będzie znajdowała się tutaj w tym miejscu, gdzie teraz jest to biedne drzewo, które nie wiemy dlaczego nam usycha. Ono zostanie wykopane i gdzieś przesadzone. Darnie zostanie zrównana z ziemią i tutaj niestety dla niektórych zostanie to wybrukowane i w przyszłości stanie tutaj balia.
Tak, tak. No i też będzie właśnie takie zadaszenie, tylko że bez pokrycia poliwęglanem, tylko konstrukcja.
Tak, dlatego, bo komin będzie kopcił i będzie musiał sobie ulatniać się do atmosfery.
Tak.
Dobra, idziemy dokręcić trzy ostatnie beleczki.
Działamy. Także zadanie dzisiejsze mojego Łukasza zostało wykonane. Dołożyliśmy 3 ostatnie belki. Zamieniliśmy czarne wkręty, bo my tak po prostu nie mieliśmy akurat w domu, bo robiliśmy to w weekend, nie mieliśmy wkrętów takich do drewna, to przyłapaliśmy na czarne, ale Łukasz już je wymienił na, już Wam pokazuję na jakie.
Te siodła, tu te boki.
Tak, te siodła. Boki siodeł są przyczepione takimi wkrętami. Musieliśmy je po prostu dokupić, nie mieliśmy takich w domu.
A pokaż łapek.
Łepek jest na jakiegoś, nie wiem, torksa czy co, ja nie rozróżniam. Są różne te wszystkie <laughs> łebki.
Że?
Nie ostrzy.
O już. O.
No, to są takie łebki. I podsumowując, te były wkręcane właśnie w te belki 10 na 10, które są te skrajne i do wiązara i te do tych belek, które są pionowe.
Do wiązara podczepione. I one miały 20 cm długości i 6 grubości.
20 cm. Tak, 6 na...
Nie centymetrów, milimetrów.
Tak. I piętnastkami wkręcaliśmy te 5 na 10 w tą 7-metrową belkę, żeby już później nam nie przechodziło. No bo jakbyśmy 20 przekręcili, to by wyszła.
To by przeszło.
Co jeszcze? No zostało nam tylko do ścięcia ten daszek, wymierzenie całej powierzchni dachu, żeby sobie odmierzyć, ile potrzebujemy arkuszy poliwęglanu i to będzie na tyle. Jeszcze tak dla wyjaśnienia, nasz taras jest 5 na 7, jakby ktoś pytał. No i chyba wszystko powiedzieliśmy. Jeśli macie jakieś pytania, a o czymś nie wspomnieliśmy, chociaż nie wydaje mi się, to pytajcie, chętnie Wam odpowiemy.
Oczywiście będą jeszcze filmy z aranżacji tego tarasu, bo szefowa już sobie wymarzyła taki mały Eden, taki raj, tak więc słuchajcie, czekajcie, drogie panie, jeśli jesteście ciekawe, co szefowa, albo panowie, co szefowa wymyśliła na tym tarasie.
Tak. Tak.
Serdecznie zapraszamy na filmy, bo już niedługo będą się u nas pokazywały. A wy, drodzy majsterkowicze, jeśli chcecie zobaczyć, jak położyć dach z poliwęglanu, również serdecznie zapraszam.
A ja Wam pokażę jeszcze czosnki ozdobne, jak ładnie się rozrosły. Trawa tak ostatnio nam... Niektórzy pisali, że taka ładna ta trawa, ale ja jestem nie do końca zadowolona, chociaż trawa to jest dla nas. Nie, to czy my jesteśmy dla trawy, czy... Dobra, nieważne.
Nie jesteśmy niewolnikami trawy.
Właśnie, dokładnie. Zobaczcie, jakie się zrobiły kule wielkie.
Globmaster.
Moja ręka, a ten... O, żaba chyba była tutaj przed chwilą. Także rozrastają się w przyszłym roku. Dosadzam właśnie Globmastery i dosadzam też jakieś takie mniejsze. Bardzo mi się spodobało i na pewno wylądują też przy tarasie, bo pięknie wyglądają. Także ja życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia następnym razem. Pa!
Na razie.